Na pewno boli ten rozmiary tej porażki, bo nie ukrywam, że jesteśmy na fali, wygraliśmy 4 ostatnie mecze. No, wyniki Garbarni ostatnio nie były jakieś pozytywne, więc jechaliśmy tutaj z zamiarem wygrania meczu. Jednak jak to często w meczach piłkarskich bywa, jakieś pewne decyzje, pewne błędy decydują później o losach tego całego spotkania. Dla mnie jest wielkim, bym powiedział, takim sporną sytuacją, bardzo sporną rzut karny, którego uważam nie było. Myślę, że on w jakimś stopniu ustawił ten mecz. Drugą bramkę tracimy ze stałego fragmentu gry. Trzecia bramka to już jest konsekwencją tego, że gdzieś próbujemy strzelić bramkę kontaktową, przeciwnik wyprowadza kontrę, kończy mecz wynikiem 3-0. My mieliśmy sytuację przy stanie 1-0. Instynktownie tam bramkarz wybronił strzał Sławka Dudy, Konrad Handlik też uderzył przy stanie bodajże 2-0, ale liczy się wynik końcowy, więc 3-0 dla Garbarni. Gratuluję jej, bo chyba jej to zwycięstwo było bardzo potrzebne, tym bardziej, że już musiała patrzeć, co tam się dzieje na dole tabeli, bo już niektóre drużyny ich doganiali. Także no, życzę jej utrzymania w trzeciej lidze. Wiadomo, że fajne boisko, bardzo chyba najlepsze, na jakim do tej pory graliśmy. Tyle. Boli mnie na pewno rozmiary tej porażki, bo są zbyt wysokie. Dziękuję bardzo.
Nareszcie mogę przyjść na konferencję po wygranym meczu, więc zupełnie inne emocje mi towarzyszą. Mecz symboliczny, ponieważ dopiero w siódmej kolejce rundy wiosennej wygrywamy. Dodatkowo gramy bez straty bramki, co też jest dla nas bardzo istotną informacją. Niesamowita postawa dzisiaj zespołu i determinacja w osiągnięciu tego rezultatu. Myślę, że takim też symbolicznym znakiem tego wszystkiego było zachowanie Kacpra Durdy w doliczonym czasie gry, gdzie będąc w akcji ofensywnej w polu karnym rywala, za chwilę wykonuje sprint, żeby wrócić za przeciwnikiem do własnego pola karnego, więc ja chcę taki zespół widzieć, taki zespół zdeterminowany, zespół dążący do celu i zespół też jakościowo piłkarski, ponieważ dzisiaj w pierwszej połowie zaliczyliśmy bardzo dużo odbiorów na połowie rywala. Nie udało nam się z tego strzelić bramki, ale generalnie na niewiele pozwoliliśmy Starowi, jeżeli chodzi o tą część gry. W drugiej połowie może już nie byliśmy tak aktywni w pressingu, ale tak naprawdę oprócz jednej sytuacji z rzutu rożnego, którą teraz tak na żywo pamiętam, gdzie Mateusz Bartusik wybronił i chyba jeszcze jednego uderzenia, to Star jako zespół też rewelacyjny na wiosnę nie zagroził nam, więc tutaj też duże słowa uznania <clears throat> dla moich zawodników. Jeszcze chciałbym wrócić do meczu, który był tydzień temu w Połańcu, ponieważ tam wydarzyła się rzecz rzadka. Przegrywając dwoma bramkami, strzeliliśmy Dwie bramki w doliczonym czasie gry i wywieźliśmy jeden punkt, więc <clears throat> widziałem też w tamtym meczu niesamowitą chęć i determinację, także jeżeli chodzi o odrobienie niekorzystnego rezultatu. W całym tygodniu treningowym też zawodnicy wykazywali się niesamowitą też pracą, jeżeli chodzi o realizację pewnych rzeczy. I w tym meczu nareszcie to przełożyliśmy, czego efektem jest okazała wygrana. Teraz musimy iść za ciosem, więc jedną serię meczów bez zwycięstwa zakończyliśmy, ale też jesteśmy w innej serii, ponieważ to jest nasz czwarty mecz, w którym nie przegrywamy, więc to też trzeba docenić. Bardzo się cieszę, że ten moment nastąpił i teraz tak naprawdę regenerujemy się i przystępujemy już do przygotowań do meczu z Karpatami. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy są jakieś pytania? Proszę bardzo.
Ja zapytam Łukasz Kutuliak z portalu Prosto z Autu. Dzień dobry, panie trenerze. Ja mam właśnie pytanie o to, o czym pan wspomniał, czyli ten pressing i doskok po stracie piłki. Czy tak właśnie pod kątem kluczowych meczów teraz z Karpatami i pozostałych, to będzie taki główny element, nad którym państwo będą pracować, bo osobiście wydaje mi się, że to właśnie była wielka różnica w waszej grze, jak pan powiedział, właśnie ten pressing i doskok po stracie piłki. Dziękuję.
Na pewno taki sposób gry wymaga bardzo dobrej dyscypliny i też bardzo dobrego przygotowania w obszarze motorycznym. Uważam, że okres przygotowawczy przepracowaliśmy kapitalnie. Natomiast żeby pewne rzeczy stosować, to oprócz planu meczowego też trzeba grać przeciwko zespołowi, który jest skłonny może nie do ryzykowania, ale generalnie do próby budowania pod presją. W tej lidze niewiele jest takich zespołów, które decydują się na budowanie pod presją. Po analizie wiedzieliśmy, że Star jest zespołem, który zarówno lubi grać bezpośrednio za plecy przeciwnika, ale też jest w stanie grać kombinacyjnie we własnej strefie obronnej i dzisiaj chcieliśmy być na poziomie organizacji i momentów bardzo dobrze przygotowani w doskoku i nie przegrywać pojedynków w defensywie, zwłaszcza że zawodnicy Staru cechowali się i cechują takim działaniem gram idę, czyli po zagraniu pod presją już budują nową pozycję i uważam, że w tym elemencie na poziomie indywidualnym i zespołowym, jeżeli chodzi o umiejętność założenia presu, byliśmy bardzo skuteczni.